Corteva Agriscience, światowy lider rozwiązań w dziedzinie ochrony roślin, przedstawia Isoclast Active, innowacyjny środek owadobójczy o niezwykle szybkim działaniu służący do zwalczania szkodników ssących. Isoclast został wynaleziony przez firmę Dow AgroSciences. Postęp techniczny reprezentowany przez Isoclast został dostrzeżony przez branżę, która przyznała produktowi nagrodę R and D sto, doceniającą jego innowacyjność, a także Agro Awards w kategorii najlepszy nowy produkt do ochrony roślin. Najwyższe możliwe wyróżnienie dla tego typu produktów oparte na podstawach naukowych. Isoclast jest rozwijany na całym świecie do ochrony kluczowych grup roślin, takich jak warzywa, owoce, orzechy, cytrusy, winogrona, rośliny zbożowe, bawełna, soja, ryż i inne uprawy. Potwierdzona skuteczność isoklastu oznacza istotną różnicę dla hodowców rolnych poszukujących efektywnych sposobów zwalczania szerokiego spektrum szkodników ssących, takich jak mszyce, skoczkowate, pluskwiaki, wełnowce, mączniki, a także niektóre gatunki miodówek i czerwców. Isoclast jest pierwszym i jak dotąd jedynym przedstawicielem nowej klasy środków owadobójczych zwanych sulfoksyminami. Charakteryzuje się wyjątkowym sposobem działania. Jest niezwykle skuteczny w niewielkich dawkach, a ponadto działa imponująco szybko i efektywnie. Dzięki doskonałej aktywności kontaktowej, translaminarnej i systemowej Isoclast pozwala na zwalczanie owadów znajdujących się bezpośrednio w zasięgu cieczy roboczej lub poza nią, w tym ukrytych wewnątrz korony roślin oraz na spodniej stronie liści. Isoclast stanowi bardzo potrzebne i niezwykle cenne narzędzie do walki ze szkodnikami odpornymi na insektycydy z innych grup chemicznych. Może być stosowany przemiennie z innymi produktami. Ponadto w przypadku przestrzegania wskazówek podanych na etykiecie wywiera minimalny wpływ na organizmy pożyteczne. Isoclast należy do podgrupy cztery C według klasyfikacji Insecticide Resistance Action Committee, co potwierdza zdolność substancji do kompleksowego i wyjątkowego działania w organizmie szkodników. Isoclast znacząco odróżnia się od neonikotynoidów, które znajdują się w podgrupie cztery A, jak również od butenolidów, takich jak flupyradifuron, który znajduje się w podgrupie cztery D, a także od nikotyny sklasyfikowanej w grupie cztery B. Isoclast wykazuje zdecydowany brak odporności krzyżowej w porównaniu ze środkami owadobójczymi o innym sposobie działania, w tym z neonikotynoidami oraz flupyradifuronem. Metabolizm isoklastu jest inny od metabolizmu neonikotynoidów. Isoclast jest najlepszym w swojej klasie środkiem owadobójczym do zwalczania mszyc. Szybki sposób działania, krótki okres karencji, a także prawie natychmiastowe zaprzestanie żerowania szkodników przyczyniają się do zmniejszenia potencjalnego rozprzestrzeniania się chorób przenoszonych przez szkodniki będące przedmiotem zwalczania.
W celu zademonstrowania szybkości działania isoklastu, brokuły o wysokim naturalnym stopniu występowania mszycy brzoskwiniowej zostały opryskane isoklastem w dawkach rejestracyjnych. Prędkość działania została porównana z innym konkurencyjnym produktem standardowym stosowanym przeciwko mszycom w celu symulacji zastosowania w warunkach polowych. W naszym filmie poklatkowym po lewej stronie widzimy roślinę poddaną działaniu isoklastu, natomiast po prawej stronie roślinę poddaną działaniu spirotetramatu. Pomiędzy roślinami umieszczono biały papier, aby uchwycić mszyce wypadające z roślin po zabiegu. W trakcie kręcenia tego filmu upłynęło trzydzieści minut, jednak wideo zostało skrócone do niecałej jednej minuty. Mszyce na roślinie poddanej działaniu isoklastu zaczęły spadać z rośliny natychmiast po zastosowaniu. Przez chwilę poruszały się, po czym umarły. Mszyce poddane konkurencyjnemu zabiegowi pozostały na roślinie przez cały czas trwania eksperymentu. W rzeczywistości możemy zobaczyć, że część mszyc strąconych przy zastosowaniu konkurencyjnego środka wchodzi z powrotem na rośliny. Chociaż zastosowanie i zasięg tego eksperymentu niezupełnie odpowiada każdemu możliwemu zastosowaniu w warunkach polowych, prędkość względna działania isoklastu w porównaniu z wiodącym środkiem owadobójczym przeciwko mszycom jest znaczna. Kluczowe cechy isoklastu, które należy zapamiętać, to wyjątkowy sposób działania, przynależność do nowej klasy środków owadobójczych sulfoksyminów oraz odmienność od neonikotynoidów i butenolidów, takich jak flupiradifuron. Isoclast, laureat wielu nagród, posiada wiele unikalnych cech, wywiera jedynie minimalny wpływ na organizmy pożyteczne, a także doskonale pasuje do integrowanych programów ochrony roślin. Firma Corteva Agriscience jest zaangażowana w rozwój produktów i rozwiązań pomagających światu. Prosimy o kontakt z lokalnym przedstawicielem w celu uzyskania szczegółowych informacji i zaleceń dotyczących stosowania Isoclast Active.